No widoki piękne są na góry kaczawskie. Tylko my się wpierdzieliliśmy w drogę, która na nawigacji widnieje jako droga przejazdowa. Jakaś stara, brukowana droga zarośnięta. W ogóle nieużywana. Między wsiami. Chyba ciągnikiem tu ktoś jeździ tylko.
Ale powiem ci, że no jeszcze nie zapeszając, ale jestem w szoku, ile tą liną można.
Ale jest bruk. Jest po niemiecki bruk jakiś. No, auto ma dzielność terenową po prostu ponadprzeciętną.
Auto nie. No oczywiście ta dzielność jest ograniczona, no
Jest, ale no na górskich po prostu polnych, no jest droga brukowana, także się nie zakopiemy, miejmy nadzieję.
ale to, co my robimy tym autem, to.
Ale to, co my teraz robimy tym autem, to jest po prostu wyciskanie z niego wszelkich normalnych, możliwych. Nie no, słuchaj, droga jest brukowana, tylko trzeba uważać.
Nie, tak, na pewno nie ugrząźniemy.
Ale no ja pierdaczę, nie? I słuchajcie, no według nawigacji to jest droga przejazdowa między wsiami. Jak widać, można nie zawsze polegać na nawigacji. O, ale piękne widoki. Dobra. Lubrza. Góry Kaczawskie. No słuchajcie, wiem, że się powtarzam na filmach, ale testujemy naprawdę drogi ewakuacyjne. Bardzo alternatywne. Bardzo, bardzo, jak widać. I te tereny to nasz cel ewakuacji jest. Tutaj. Po prostu, no, obłęd.
Ale patrz, na przykład Dacia Duster.
No słuchaj, też byś przejechał Dacią Duster. Wiesz, zaleta tej drogi jest, że to jest stara droga brukowana mimo wszystko. Między wioskami.
Wiesz co, Dacia Duster ma przejść.
O kurde.
Kurwa, przejść.
Ale to nie, no spokojnie auto wytrzyma. To raczej jakiś kamień odbił, wiesz, na kołpak.
Tak. No.
Damy radę. Także widzicie, co się odpier tutaj.
Minimalna prędkość musi być.
Jasne, minimalna prędkość. To są tereny w górach. Kotlinki, dolinki. Szkoda, że nie widzicie tych przewyższeń, bo to nie czuć tego. Absolutnie nie czuć tego na filmie. Dobra, dobra, dobra. Powoli, powoli, powoli tutaj, żeby zawieszenie bardziej środkiem.
Bardziej środkiem.
Dobra, walczymy.
Dobra.